Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiadamy o tym, że mamy do czynienia z paniką w Pałacu Prezydenckim. Cenckiewicz boi się, że po tym jak rozpoczął kanonadę portal onet.pl, ujawniając, że Pałac Prezydencki chciał dostępu do wszystkich teczek żołnierzy, którzy służą w polskim wojsku, no to spotkało się ze...
Zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa.
Przede wszystkim, szanowni państwo, to jest inny rodzaj władzy. Tego typu dostęp, to, że ktoś by chciał mieć wtyczkę, to jest, mówiliśmy Państwu, dlaczego w ogóle zamiast, oni to nie tylko to, my z kolei uzupełniliśmy informację o portalu Onet o to, że kancelaria prezydenta przymierza się, no, a jak nie wysłała, to pewnie w najbliższym czasie nie wyśle, żądania dostępu do systemu informacyjnego Operus stworzonego w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wiecie, jak to jest, że jak już coś zostało stworzone, to trudno się od tego odczepić, ale prawda jest taka, że Operus powinien być zawieszony. Operus to jest system stworzony przez funkcjonariuszy, przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, przez ludzi najbliższych Mariuszowi Kamińskiemu. Jego celem było uzyskanie pełnej kontroli nad pracą operacyjną służb, aby nikt nie mógł wejść i zagrozić politykom PiS. W taki sposób, jaki Krajowa KAS wszedł na Zbigniewa Ziobrę i na księdza Olszewskiego, szacunek dla panów z Krajowej Administracji Skarbowej, bo trzeba było mieć jaja, żeby w roku 2022, na rok przed wyborami, po prostu tak przychomikować i schować śledztwo, żeby Ziobro, jak się o tym dowiedział, to dowodów było zebrane tyle, że nic nie mogli zrobić.
Nie można było już tam nic zrobić.
Tak, ten Piotr W.
Pamiętajcie Państwo, to jest niezwykle ważna informacja o tym, że Donald Tusk pojechał rano spotkać się wczoraj z żołnierzami GROM-u, operatorami GROM-u. I tutaj mamy już częściowo rozwiązanie tego, że panowie panikują, co ewentualnie funkcjonariusze, którzy mają prawo wejść do każdego urzędu, bo to jest urząd, do kancelarii prezydenta, funkcjonariusze SKW czy ABW mają prawo sprawdzić, a Żaden z tych nowo powołanych urzędników nie będzie na przykład wołał żołnierzy GROM-u do ochrony kancelarii prezydenta. Rozumiecie Państwo? Nic z tego nie wyjdzie, bo już wcześniej takie koncepcje miał Duda, że gdyby powtórzyło się jeszcze raz to, że no po prostu policja zabrała z kancelarii prezydenta Kamińskiego i Wąsika, gdzie Duda bezprawnie ukrywał przestępców, którzy mieli prawomocny wyrok sądu, to twierdził, że oczywiście był obrażony na SOP, na szefów SOP-u, którzy wcale nie byli kojarzeni z nowym rządem i z koalicją 15 października, ale ci ludzie kierowali się odpowiedzialnością za państwo i między innymi współpracowali z policją, żeby zatrzymać przestępców, i którzy mieli trafić do więzienia. I wtedy był ten pomysł, że skoro Duda nie może wierzyć według niego SOP-owi, to on zwróci się, żeby go chronił GROM. I teraz jakiś głupek stamtąd, <laughs> no bo tak było, doszedł do wniosku, że Karol Nawrocki zwróci się do Gromu, który miałby jego chronić i stanowić o takiej eksterytorialności, nie wiem, podległości, że po prostu on będzie miał taką swoją enklawę chronioną przez Grom. Donald Tusk to jasno, jasno wyjaśnił, a oni dostali kota. Dostali kota, bo wiedzą, że telefony do Gromu pod tytułem, słuchajcie, brońcie Cenckiewicza, no to po prostu nie ma o czym mówić. Wiecie Państwo, tak działa to państwo, kiedy tacy ludzie dojdą do władzy. Wiecie, Cenckiewicz krzyczał i wył, że on ma dostęp do informacji niejawnych, bo według niego wystarczy nieprawomocny wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, który przywraca mu dostęp do informacji niejawnych za sprawę podania nieprawdziwych informacji w ankiecie bezpieczeństwa. To jest zupełnie inna sprawa. Te informacje są informacjami wrażliwymi, dotyczącymi zdrowia i nie tylko. Na pewno Cenckiewicz nie chciałby, żeby to było ujawniane. No, chyba żeby sam chciał, powiedział, to nieprawda, ja pisałem to, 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 a to jest nieprawda. Prawda? To tak, to, no tego nie chcę. Był wściekły, że bada się jego stan zdrowia, że tam różnego rodzaju, że, wiecie Państwo, no mój stan zdrowia cały czas bada pani Siwiec i więcej loguje się przez areszt śledczy, a teraz przez jakiś ZOS lubelski, także naprawdę niech pani bada dalej. Powiem pani, że to jest bezprawie, ale dowie się tylko pani tego, jak naprawdę, w jakim stanie zdrowia jestem. Nie ma problemu żadnego, za to pani też odpowie. Ale wiecie, Cenckiewicz ma jeszcze jeden problem, bo bezspornym jest to, że skoro kancelaria premiera w odpowiednim czasie zgłosiła apelację od tego wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, to ten wyrok jest nieprawomocny i on dalej nie ma dostępu do informacji niejawnych. Ale kolejną rzeczą, że nie ma dostępu do informacji niejawnych, jest to, że ma postawione zarzuty za ujawnianie planów obronnych Wojska Polskiego. I co zrobił w tym momencie Cenckiewicz, żeby to zdezawuować? Cenckiewicz zrobił tak. Profesor Cenckiewicz zawiadamia prokuraturę w sprawie podpułkownika Maksjana. Przerażający brak kompetencji. Złożyłem zawiadomienie o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przez podpułkownika Maksjana przestępstwa przekroczenia uprawnień z artykułu 237 paragraf 1 KPK poprzez m.in. przedstawienie zarzutów w sprawie odtajnienia fragmentów dokumentów planowania operacyjnego w sprawie tzw. linii Wisły. Z uwagi na to, że są one pozbawione podstaw faktycznych i prawnych, poinformował profesor Cenckiewicz. Panie Cenckiewicz, wie pan co, to może pan jeszcze by pani Siwiec powiedział, bo ja mam takie zarzuty cały czas pozbawione podstaw faktycznych i prawnych przez 7 lat. Ale tutaj jest inna sprawa, bo wie pan, no to pół Polski słyszało, jakby żeście sobie wyszli z panem, który zgubił w Polsce rakietę i który później, którą znalazł koń i który zwalał na dowódców sobie podległych, sam się odżegnując od odpowiedzialności, czyli pana Błaszczaka, tego, który nie wyjaśnił, jak mu tą działkę meliorowali, nie wiem, jeszcze tam za jakieś drobne pieniądze. To są naprawdę, to są tuzy, to są tuzy. Janek opisywał tę sprawę. Ale i szanowni państwo, i okazuje się, że znowu wydaje się panu Cenckiewiczowi, że skoro złożył zawiadomienie na pana prokuratora Maksjana, który postawił zarzutów, to tych zarzutów nie ma. Ja również złożyłem zawiadomienie panią Siwiec i czekam, żeby panią Siwiec odsunąć od sprawy i wtedy dopiero można się zorientować, czy te zarzuty są. Ja nie mówię, że tych zarzutów nie ma. U pana Cenckiewicza nie było przekupionego obrońcy, tak jak u mnie. <laughs> Także to nie ma czegoś takiego, że tych zarzutów nie ma. Także jak widzicie, Cenckiewicz robi bokami. Cenckiewicz stara się za wszelką cenę udowodnić, że ma dostęp do informacji niejawnych, a tego dostępu nie ma. I stąd jest ta panika, ale Cenckiewicz Ja nie wiem, czy ktoś mu kazał, bo nie wiem, czy on sam wpadł na ten pomysł, żeby żądać dostępu do wszystkich teczek żołnierzy Wojska Polskiego. Pamiętajcie Państwo, no tutaj już się wszystkim i ludziom związanym z PiS-em, i ludziom związanym z koalicją 15 października, każdemu się zapaliły lampy. Zrozumcie. Dlaczego pan Cenckiewicz, nazywany śpiochem przez Szkołę Wywiadu, naprawdę bardzo wam polecam ten portal na X, świetne informacje, chce mieć dane wszystkich żołnierzy Wojska Polskiego. To jest zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa. No i ktoś już mówi nie, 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 to już tego za dużo. Wiecie, już były różnego rodzaju sytuacje, ja dziwię się, że Wąsik do tej pory nie odpowiada. Wąsik, który chciał zamówić wtedy do tego płotu, co się nazywało płot dla żubrów, czyli tego płotu granicznego na granicy z Białorusią, 2000 chińskich kamer. Dopiero Departament Stanu i różnego rodzaju interwencje amerykańskie spowodowały to, że ta jego firma wybrana, Elektroim, która już zrobiła całą specyfikację na 2000 chińskich kamer, od tego odstąpiono. Ale to powinno być sprawdzane. Rozumiem, że ABW to sprawdza, dlaczego Wąsik chciał zainstalować 2000 chińskich kamer i dlaczego tam wrzucił na siłę firmę Elektroim. Bo sprawa się nie rozmydliła. I tak samo jest w tej chwili z Cenckiewiczem. Dlaczego Cenckiewicz chciał spowodować takie szkody? Bo spodziewam się, że nie dostanie tego dostępu do wszystkich teczek osobowych żołnierzy Wojska Polskiego, ale tutaj są informacje operacyjne bardzo poważne, co Cenckiewicz przytrzymuje w kancelarii w BBN-ie, prawda? I tutaj się może zrobić. Pamiętajcie Państwo, że Macierewicz, kiedy już kończył swoje, tak powiem, szefostwo nad wojskowymi służbami informacyjnymi, kiedy zmieniał się rząd, zebrał jak leci i materiały z SKW i z SWW i dotyczące WSI i zawiózł je w takiej nieuporządkowanej formie, wrzucił je do BBN-u. Wrzucił je do BBN-u. O tym pisali różnego rodzaju meldunki, zawiadomienia urzędnicy BBN-u, że no nie wolno tak traktować dokumentów. Teczek tak nie wolno traktować.
Tą sprawę możecie sobie wygooglować, bo to jest wiedza już w tej chwili powszechna. I wiecie Państwo, teraz istnieje obawa, że znowu z kancelarii prezydenta robi się takie miejsce i z BBN-u, gdzie ma być takie eksterytorialne i mogą dziać się rzeczy zagrażające bezpieczeństwu państwa. No tam jest człowiek, który nie ma dostępu do informacji niejawnych i w którego otoczeniu no, okazało się, że jest co najmniej dwóch groźnych ludzi podejrzanych o współpracę z obcym wywiadem.
Było. Współpracujących z obcym wywiadem.
Współpracujących z obcym wywiadem. No i jeden z tych ludzi, jego podwładnych, u niego znaleziono kilkaset teczek oficerów służb specjalnych, wojsk specjalnych. Sobie kolekcjonował w domu i trzymał to też. Wiecie Państwo, no, czy miał na koncie operację odtajniania, że pojechało kilku jego urzędników do archiwów wojskowych likwidowanych w Nowym Dworze Mazowieckim z dwoma pieczątkami i po prostu pieczętowali sobie na materiałach, tak, brali teczki, setki teczek na stole, oni sobie wbijali jawne, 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 jawne. Ja nie spodziewam się, żeby w tak krótkim czasie można było to przeanalizować. I z tego jest duży problem. I teraz ktoś naprawdę, i to już tutaj nie ma żadnego podziału na te poglądy polityczne, który doszedł do wniosku, że Cenckiewicz robi bardzo poważne niebezpieczeństwo. I dla Nawrockiego to jest wielki zgryz. No i wychodzi pan Olechowski, który sam nie powiedział odnośnie tych swoich, no rzeczywiście on miał takie duże osiągnięcia, że nagle zaczął pracować chyba na 3 etatach. <laughs> Jakieś takie pieniądze się nie rozliczył. Płacze teraz o tym, czy ABW może wjechać do kancelarii, żeby ośmieszyć Cenckiewicza. Nikt nie musi ośmieszać Cenckiewicza. Po prostu występuje o rzeczy, które zapalają czerwone lampy.
Przede wszystkim chodzi o to, żeby sprawdzić, czy on nie ma dostępu do informacji.
Dostępu rzeczywiście i czy nie ma materiałów, które zagrażają bezpieczeństwu państwa.
Słuchajcie też Tomasz. Posłuchajcie, bo to jest fragment wypowiedzi z telewizji Republika, ale tutaj nagranych przez jednego z internautów. Jakość jest słaba, ale powinniście Państwo usłyszeć.
Od informacji, które zdobyli dziennikarze Telewizji Republika, ustaliliśmy, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Służba Kontrwywiadu Wojskowego planują wejście do Pałacu Prezydenckiego, chcą wysłać tam funkcjonariuszy. Celem tej operacji miałoby być zdyskredytowanie szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pana profesora Sławomira Cenckiewicza.
Zdyskredytowanie, nawet z takim problemem sobie Jarosław Olechowski nie dał rady wygrać. Jeszcze jest jedna rzecz, jeszcze raz Państwu mówimy. Był jeden prezydent, który prowadził aktywną, w zasadzie dwóch, którzy prowadziło aktywną politykę w zakresie służb specjalnych. Pierwszym był Lech Wałęsa, który Bardzo mocno sprzęgł swoje działania z wojskowymi służbami informacyjnymi, które odpłaciły mu za to między innymi rozwiązaniem problemu braci Kaczyńskich. Przynajmniej chwilowo, jak na tamten czas. Ja przypomnę, że bracia Kaczyńscy od samego początku uważali, że będą właścicielami Lecha Wałęsy w ten sposób, że dysponując wiedzę o jego relacjach ze Służbą Bezpieczeństwa z lat 1970-76, która tamta współpraca Wałęsy była później ekstrapolowana, czyli taka jakby wydłużana, że również późniejsze założenie Solidarności, jego praca jako tego odbywała się pod kontrolą służb. To nie była prawda, to wielokrotnie wyjaśniali historycy tacy jak Andrzej Paczkowski, że problemem Wałęsy było to, że w jego otoczeniu nikt mu nie powiedział, że gdyby przyszedł i opowiedział historię, jak mnie złamali, ale się odbudowałem, byłby dużo bardziej wiarygodny niż w tej historii zaprzeczania, brania dokumentów, niszczenia ich. Jego próbowali przekonać wersją, która do niego bardzo trafiała, bo przecież to nie jest, on bezsprzecznie był jednym z bardziej charyzmatycznych, inteligentnych polityków, ale umówmy się, wiedzy to on nie miał. I Wałęsa się z dumą chwalił, że przeczytał w życiu jedną książkę. I więcej napisał niż przeczytał, bo to też tym napisał, to ten. W każdym razie on był po prostu rozgrywany. W niczyim interesie nie było, żeby się wyplątał z problemów lustracyjnych, a to się mogło naprawdę bardzo prosto dokonać. W latach 90. Aleksander Kwaśniewski zbudował wokół siebie silny ośrodek. Powiedzmy tak, wśród jego najbliższych współpracowników był major wojskowych służb informacyjnych na tak zwanym niejawnym etacie. Pominijmy już, kim on był, bo i tak to, jakby to powiedzieć, wiele nie wniesie. W każdym razie za jego pośrednictwem Kwaśniewski współpracował z Markiem Dukaczewskim, które to WSI stanowiło takie prywatne zabezpieczenie pozaprotokolarne. Takie zabezpieczenia prowadziła Wojskowe Służby Informacyjne. Na przykład kiedyś została odkryta, ujawniona przez weryfikatorów Wojskowych Służb Informacyjnych teczka Anioł, która zawierała materiały dotyczące biskupa Peca, Juliusza Peca, który był gejem, ale to nie był zarzut dla niego, że był gejem, tylko był zarzut taki, że wykorzystując swoją pozycję molestował kleryków mu podległych. I kiedy w roku 2002 jeden z dziennikarzy Rzeczpospolitej postanowił opisać tą całą historię, został poddany bezprawnej inwigilacji ze strony Wojskowych Służb Informacyjnych, które podjęły próbę wyimpasowania dziennikarza z tego tematu, czyli ochrony Juliusza Peca przed napiętnowaniem, przed demaskacją. Była to bardzo ciekawa teczka, Anioł, ponieważ nie zawierała żadnych sygnatur. To jest bardzo ciekawe, kiedy służba prowadzi coś w rodzaju podwójnej księgowości, czyli na przykład używa sygnatur, które się nie pojawiają w ogóle w oficjalnej nomenklaturze danej firmy, albo w ogóle produkuje dokumenty. To jest oczywiście przestępstwo. Ja tam, jak kiedyś zapytałem Marka Dukaczewskiego o tą teczkę, to mi złożył pierwsze doniesienie o wejście w posiadanie informacji jawnej drogą przestępstwa. Dlaczego mówimy o tym w kontekście Karola Nawrockiego? Dlatego, że ci ludzie chcą zrobić taki prywatny, tylko znacznie mocniejszy departament, który później w sposób naturalny doprowadzi do podporządkowania w nowym systemie politycznym, który oni planują zbudować służb specjalnych prezydentowi, że służby specjalne, że polski prezydent od roku 2030 w tym systemie, który oni projektują, będzie zarządzał służbami specjalnymi.
Służb specjalnych.
Jeszcze raz Państwu powiem, teoria kompromisu, wymuszania kompromisów na najważniejszych aktorach sceny politycznej w Polsce, ona się doskonale sprawdzała. Problemy polskie teraz z praworządnością, problemy polskie z sędziami, sądami wzięły się stąd, że PiS postanowił wszystko zawłaszczyć i wprowadzić własnych sędziów, którzy będą na gwizdki skazywać ludzi, którzy będą im niewygodni. Jarosław Kaczyński nie rozumie, że otwierając tego typu działanie, działa nie tylko antypaństwowo i tworzy, jak kiedyś naprawdę uważałem, że Jarosław Kaczyński jest polskim patriotą, tylko po prostu czasem być może nie dobiera właściwych środków do tego, co chce zrobić. Zmieniłem zdanie, Jarosław Kaczyński jest tylko patriotą rodziny Kaczyńskich. On chce, by rodzina Kaczyńskich została zapamiętana po prostu jako największe dobro dla narodu polskiego. Skoro Piłsudski, który de facto rozwalił całą polską demokrację i doprowadził, uwaga, po pierwsze do wybuchu II wojny światowej, bo to jego ludzie okazali się być po prostu fuszerami w polityce międzynarodowej, że zostali zaskoczeni po prostu jak zima zaskakuje drogowców, tak zostali zaskoczeni tym, że jak Niemcy ruszyli na nas, to Rosjanie wbili nam nóż w plecy. No po prostu mega odkrycie.
Nie do przewidzenia.
A po prostu Wow. Najbardziej, jesteśmy sąsiadami ze wschodu z najbardziej bandyckim państwem świata i nasze elity polityczne po prostu uważają, że tam Stalin jest słaby, liżerany, tego. No, wiecie Państwo, to jest...
Jeżeli Śmigły przegrupowuje wojska na wschód i nowa koncepcja jest właśnie na linii Bugu obrony. Tak.
Szanowni Państwo, ogólnie po prostu niewyciąganie wniosków z historii tutaj dlatego, między innymi, ale nie tylko dlatego polecamy nasze pisma historyczne, bo to, uwierzcie mi Państwo, że dużo lepiej będziecie rozumieć także kwestie biznesowe, bo wiecie Państwo, haki na przykład, o których opisujemy w haki Hitlera w historii Ekspert, tak samo działają w biznesie.
Dokładnie.
To znaczy w roli agencji wywiadowczych występują firmy PR, które wynajmują swoich dziennikarzy, nawalają się, wiecie Państwo, wystarczy popatrzeć po tym, kto na przykład, kto tworzy takie na przykład aplikacje jak mObywatel, bardzo potrzebną, ale dlaczego nie ma w Polsce konsensusu, żeby prowadzić...
Łapy precz od tego.
Tak, a czy to powinno być od razu. Jeżeli ja słyszę, wiecie Państwo, po raz kolejny, zobaczcie, będzie można łatwo zweryfikować, że w listopadzie 2025 roku pokażemy, ale jeżeli dostaniemy pozytywne opinie.
Kody źródłowe całość.
To ja wam mówię, że już dostaliście negatywne opinie i nie pokażecie, dlatego że nie jesteście w stanie zasypać
Tego, co robiliście do tej pory.
tego, co robiliście do tej pory. I tworzenie, wykorzystywanie aplikacji do tego, żeby tworzyć narzędzia do kontroli społeczeństwa, jest bardzo niefajne w społeczeństwie demokratycznym. Bo to mniej więcej polega na tym, to wiecie, wszczepcie sobie chip pod skórą. Możecie już. Będziecie mieli w tym chipie, będziecie mieli możliwość płacenia kartą, nie będziecie musieli karty zabierać z domu. Jest już, to już jest jako usługa w niektórych bankach i w tym momencie niby jest wszystko fajnie do momentu, w którym nie będzie chciała was policja znaleźć, bo to wtedy po prostu, to wiecie, to wypruwać takie rzeczy to no, zawsze boli. I to jest ta nieznajomość technologii. Rozmowa, w której głównym argumentem gdzieś tam mi ludzie wyskakują, a kim ty jesteś, żeby zabierać głos? Ja zaprosiłem pana, który tutaj nas atakował, żeby przyszedł i pobronił. Mówię, no, to jest tak zwany argument z autorytetu. Ja zadaję konkretne pytania. Czy z punktu widzenia tego kodu, który widzimy, to co ja opowiedziałem, że jest tam automatyczne prawo poboru pakietów, To istnieje ta usługa, czy nie istnieje? I dziękuję uprzejmie, do widzenia, nie mam tego. Wiecie Państwo, to jest tak.
Można go aktywować, kiedy jest wyłączony, czy nie można?
No i to
Jest dostęp do aparatu, mikrofonu i do innych aplikacji?
jest to, że właśnie to jest, właśnie chodzi o coś takiego.
Potencjalny dostęp, czy nie ma?
Tak, i to są rzeczy, które oni, gdzie oni mają głównym argumentem zamilczcie, bo nie przedstawiacie dowodów.
A kim wy jesteście, nie znacie się tak.
Tak, kim jesteś, nie no. Dlatego mówimy, trzeba to powiesić w internecie. A do czasu, kiedy nie powie tego, to mówicie na zasadzie, my jesteśmy państwo polskie, przecież my po prostu, jak to było, kto...
Bejda uzgadniał ze stroną izraelską, że nigdy nie zajrzą tam do Pegasusa, mimo tego, że nie dali backdoorów. Tak.
Tak, trzeba im powiedzieć.
I oni podpisali taką deklarację, jest okej.
Oni dali tak, bo to było puk, puk, kto tam? Harcerze, nie wierzę. Otwieraj chamie, ze mną nigdy nie kłamie. I to jest na tej samej zasadzie. Ja przypominam wszystkim, że pierwsze publikacje Roberta Zielińskiego o temat Pegasusa to był rok 2018, później Pawła Mitera też 18 i do końca roku 2021 PiS twardo zaprzeczał, jakoby kiedykolwiek nie ma, to jest bzdura.
Nie ma. Dopiero Jarosław Kaczyński zrobił jak zwykle ze swoich ludzi idiotów i wyszedł.
Wyszedł w grudniu i powiedział, że
No jest, no. I wychodził Suski, mówi, co tam 800 rocznie.
to nie tam tak, on powiedział, że kilka tysięcy.
Niedużo. Niedużo tam 800 rocznie.
Nie powiedział, że powiedział prawdę.
Wyliczcie sobie te lata i będziecie mieli.
On powiedział, że to jest kilka tysięcy tam było.
Tak, on powiedział tak.
Tak. Wiecie Państwo, pan Marek po prostu przypadkowo powiedział prawdę. Szanowni Państwo, Patomafia, najbardziej brutalny gang trzeciej RP, znakomita książka Ewy Ornackiej, także jako audiobook, Szanowni Państwo, na Legimi, na Empiku i na Storytel, Pancerny Marian, kontra dyktatura. Polecamy, Szanowni Państwo, przypominam.
Pan Kraskowski teraz bardzo krzyczy, że na pewno, na pewno Marian Banaś nie ma szans przedłużyć swojej kadencji w NIK-u.
A właśnie nie ma.
Nie? No skoro Kraskowski jest tak dobrze zorientowany.
Zostawmy, nie promujmy tego pana.
Nie, no ja się śmieję. Patrzę, wiesz, patrzę jak Kraskowski do mnie wypisywał różne, chciał ze mną się koniecznie kontaktować, a teraz usiłuje mnie skubać. Wiesz co, nie chce mi się ci odpowiadać, tobie odpowiadać nawet. Więc odplombuj sobie licznik, bardzo mi przykro, że nie masz prądu. Nie wiem, moim zdaniem przestaniesz pisać, jak będzie zima, bo wtedy nie będziesz miał prądu. Także lepiej, żebyś odplombował sobie, bo wtedy jest problem. Tyle odpowiem na skubanie moje.
Audyt, raport o rządach PiSu, Przemysław
Mogę ci powerbank wysłać.
Grzegorz Jakubowski, Przemysław Gadomski. Polecam, Szanowni Państwo. A teraz No wiesz, Leszek Kraskowski jakoś twierdził, że na rachunek za prąd nie ma, ale już na prawnika i na akt oskarżenia prywatne jakoś wobec mnie za to, że powiedział, tak, poczekaj, to powiedział, bo powiedziałem, że przyjął zlecenie na Romana Giertycha, to szanowni państwo już znalazł.
Na pompę ciepła też. To nie są tanie rzeczy.
I nawet już twierdzi, że jeszcze drugi napisze, więc to wiecie państwo, to są priorytety.
To już tylko tyle, co chciałem odpowiedzieć.
Zostawmy to, Tomku.
Panie Jarosławie, pan Jarosław o 17:30. Oczywiście ta sprawa dotycząca ewentualnego sprawdzenia, co tam Cenckiewicz ma i czy Cenckiewicz ma dostęp, absolutnie nie dotyczy pana i pana słynnego archiwum, które jest i na Srebrnej, i na Nowogrodzkiej. Do pana nikt nie przyjdzie i nie będzie sprawdzał, czy pan dysponuje informacjami, których pan dysponować nie może, prawda? I pan absolutnie pan się nie martwi, bo pan sędzia Żurek, mając te informacje, z pewnością nie będzie z tego robił użytku. Spokojnie, panie Jarosławie, niech pan dalej marzy. Do więzienia, panie Jarosławie, do więzienia.